Wiesz, co robi ten miś? On odpowiada żywotnym potrzebom całego społeczeństwa. To jest miś na skalę naszych możliwości. Ty wiesz, co my robimy tym misiem? My otwieramy oczy niedowiarkom. Patrzcie, mówimy, to nasze, przez nas wykonane i to nie jest nasze ostatnie słowo. Ja nazywam się Janek Hochwander, a to jest G V osiemdziesiąt, flagowy S U V marki Genesis. Ten samochód dostępny jest w Margo na sprzedaż. Zapraszamy do naszych salonów na jazdę próbną, a na miejscu dowiecie się wszystkich szczegółów od naszych doradców. Powiedzcie mi, co ma ze sobą wspólnego Bentley Flying Spur, lub jak niektórzy mówią Flying Spur, Lamborghini Murcielago i ten oto Genesis G V osiemdziesiąt. Już spieszę z odpowiedzią. Za wygląd tych wszystkich trzech samochodów odpowiadał dokładnie ten sam człowiek. Był to belgijski projektant, znany bardzo powszechnie w branży motoryzacyjnej, który nazywa się Luc Donckerwolke. Tak, pewnie jeszcze nie raz usłyszycie to nazwisko w naszych filmach, jako że jest to osoba odpowiedzialna za design w całym koncernie Hyundai'a. To jest chyba Chief Creative Director, coś takiego. I jak sami widzicie, renoma jego nazwiska trzyma się tutaj na wysokim poziomie, bo ten samochód wygląda świetnie. Zacznijmy wycieczkę po stylizacji tego samochodu tutaj od przodu. Także pierwsza rzecz, która rzuca się nam w oczy, to jest ten grill. Jest to taki charakterystyczny kształt grilla dla wszystkich samochodów marki Genesis. Mogliście też zobaczyć taki na modelu G V siedemdziesiąt, o którym filmik wrzuciliśmy w zeszłym tygodniu, także zachęcamy do obejrzenia. Mamy też tutaj te reflektory rozdzielone lakierowanym paskiem oraz to imponujące przetłoczenie na środku maski, którego koniec zwieńczony jest tym oto dość dużym logiem Genesis. Przyjrzyjcie się z bliska. Ma ono tutaj takie ciekawe detale, mianowicie taką zieloną kratkę. Wygląda to właśnie jak jakiś taki herb szlacheckiej rodziny, coś takiego imponującego. Jestem ciekaw, czy wiele osób podchodzi tak blisko jak ja i zauważa ten detal. Mam nadzieję, że tak. Napiszcie w komentarzach, czy zwrócilibyście na to uwagę. Grill jest tutaj wykończony ciemnym chromem. Bezpośrednio pod nim mamy tutaj maskownicę radaru od tempomatu aktywnego. Mamy też tutaj po obu stronach zderzaka wloty powietrza, które, uwaga, nie są jedynie plastikowymi kratkami, które udają, a faktycznie przechodzi przez nie powietrze i wylatuje tutaj w nadkolu. Służy to do chłodzenia tarcz hamulcowych. Mamy tutaj bardzo duże, dwudziestodwucalowe felgi aluminiowe w takim czarnym kolorze. Na nich mamy opony z najwyższej półki, ponieważ są to Michelin Pilot Sport. Za felgą ukrywa nam się zacisk hamulcowy, który jest w takim nietypowym kolorze, takim brązowym, może kawowym. Inni producenci zwykle robią, nie wiem, czerwone zaciski albo jakieś takie krzykliwe. Tutaj Genesis chce się wyróżnić w taki sposób, który ja doceniam, czyli zamiast być bardziej krzykliwym, bądźmy bardziej subtelnymi. W kontekście krzykliwości subtelność wyróżnia się, jak wiemy. Tutaj jeszcze na tym zacisku jest napisane Genesis oficjalnym fontem, czy też krojem pisma. Pokazuję Wam teraz ten samochód w takiej perspektywie, jaką widzi powiedzmy ktoś, kto jedzie przed nami i zerka w lusterko. Jak widzimy, wygląda on tak monumentalnie, tak naprawdę dostojnie.
Wygląd przodu tego auta mówi do nas, jedzie tutaj ktoś ważny. Ten elegancki grill w połączeniu z tymi rozdzielonymi światłami daje właśnie takie wrażenie okazałości, dostojności. Spojrzałem na ten samochód i pomyślałem sobie, okej, to jest naprawdę samochód reprezentacyjny. Do tych podzielonych przednich reflektorów nawiązuje nam tutaj ten element znajdujący się na błotniku. Mamy tutaj takie listwy ozdobne w ciemnym chromie oraz LEDowe światła. I zobaczcie, jak ciekawie wygląda, gdy włączymy w nim kierunkowskaz. Ten segment na błotniku świeci nam tak samo jak te rozdzielone lampy, co tworzy takie złudzenie, jakoby przez cały samochód właśnie przechodziła taka linia. Oto jest profil tego samochodu. Rzuca się nam w oczy również to, jak wiele jest na nim przetłoczeń. Klapka wlewu paliwa po lewej stronie nadwozia, typowo dla samochodów azjatyckich. Mamy tutaj też listwę na dachu, można sobie zaczepić bagażnik. Czy coś tam, co się zaczepia na dach. Choinkę, o, wieś. To już niedługo, za jedyne dziewięć miesięcy. Zobaczcie, tylne lampy swoją stylistyką też nawiązują do przednich, mianowicie są rozdzielone też lakierowanym elementem, choć są już zaprojektowane zupełnie inaczej niż w modelu G V siedemdziesiąt, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Rejestracja zamocowana nie tutaj na klapie, tylko na zderzaku, ponieważ tutaj na klapie znajdują się litery oznajmiające nam, że jest to samochód marki Genesis. Tutaj napis cztery W D i uwaga, trzy zero dieselek. Tak, dokładnie, jest to samochód, w którym możemy mieć porządnego, normalnego, wspaniałego, trzylitrowego, sześciocylindrowego dieselka. Tutaj mamy też wycieraczkę w tym miejscu zamocowaną, a na niej przycisk do otwierania klapy bagażnika, co też jest bardzo fajne, jako że nie musimy wtedy sięgać nigdzie tutaj po ten przycisk, jak samochód jest brudny, to tam się zbiera, wiadomo, błoto, tylko mamy tutaj na widoku, wciskamy sobie, bagażnik się otwiera, ale teraz nie będziemy mówić o bagażniku. Teraz mam zamiar opowiedzieć Wam o gamie silników dostępnych w tym samochodzie oraz trochę o jego napędzie. Zapraszam do przodu! Pozwólmy sobie otworzyć maskę w tym samochodzie. Drzwi oczywiście dociągane, ale w przypadku aut tego segmentu o tym chyba nie trzeba nawet przypominać. A nie, przepraszam, niektórzy konkurenci nie mają. Widzicie to? Proszę. Prawdziwy sześciocylindrowy trzy zero diesel ustawiony wzdłużnie, jak w prawdziwym samochodzie z segmentu premium. Napęd przenoszony jest za pomocą ośmiobiegowej przekładni dwusprzęgłowej, domyślnie na tylne koła. I mamy jeszcze tutaj dołączany napęd przedni. Do wyboru mamy też jeszcze dwie inne jednostki. Jedna z nich to jest czterocylindrowe dwa i pół litra turbo, które ma trzysta cztery konie. Na rynku amerykańskim mamy też do wyboru silnik trzy i pół litra V sześć benzynowy o mocy trzystu siedemdziesięciu pięciu koni i jedynie na rynku europejskim trzy zero diesel O mocy dwustu siedemdziesięciu czterech koni, sześciocylindrowy, ma on aluminiowy blok. Tutaj na przedniej szybie w okolicach lusterka mamy oczywiście standardowy sensor światła i sensor deszczu od automatycznych wycieraczek i świateł, ale poniżej mamy jedną bardzo ciekawą rzecz, kamerkę. Ten samochód ma system Road Preview E C S. To jest elektronicznie sterowane zawieszenie na sprężynach, które na bazie informacji z tej kamerki, która czyta drogę przed nami, analizując, jaka jej jest nawierzchnia, oraz jeszcze do tego sygnału G P S. Samochód pobiera z G P S-u informacje o tym, na jakiej drodze jedziemy, z kamerki informacje o nawierzchni i na bazie tych danych dostosowuje sobie ustawienia zawieszenia. Takie rozwiązanie technologiczne daje nam naprawdę bardzo wygodne zawieszenie, o czym przekonacie się na końcu tego filmiku, gdzie pójdziemy się przejechać. Dobra, wiem, że nie możecie już doczekać się przejażdżki, ale najpierw chciałem Wam pokazać jeszcze wnętrze tego samochodu. Włączmy sobie zapłonik i podjeżdżam, proszę bardzo, jak król. Na pierwszy ogień bierzemy sobie regulację kolumny kierowniczej. Zobacz, szeroki zakres, ja bez najmniejszego problemu znalazłem tutaj swoją pozycję za kierownicą, a nie w każdym samochodzie jest to dla mnie oczywistością. Za pomocą przełącznika regulujemy sobie stopień napompowania boczków fotela, przełącznik do regulowania podparcia odcinka lędźwiowego w dwóch płaszczyznach. I mamy oczywiście regulację kąta pochylenia oparcia fotela, regulacja góra-dół. O kurczę. Wow, ale wysoko tu można usiąść. Dobra, to jest mega szeroka regulacja, znaczy jej zakres. I jeszcze oczywiście mamy tutaj kołyskę, tak zwaną. Możemy zmienić kąt siedziska, jak i oczywiście wyciągany tutaj jeszcze segment do podparcia ud. No i tutaj przycisk od masażu. Biała kierownica z czarnym obszyciem wieńca. Całe wnętrze obszyte jest skórą Nappa. Jest to część pakietu Nappa, w którą ten samochód jest wyposażony. Oraz uwaga, uwaga, mam dla Was prawdziwy rarytasik. To jest prawdziwe drewno. Tak, dokładnie, to nie jest tylko plastik, który udaje drewno, to jest prawdziwe drewno, prawdziwe, najprawdziwsze. Pokażcie mi drugiego producenta, który ma samochody w konkurencyjnych cenach do Genesisa, który ma w swoim wnętrzu prawdziwe drewno, a nie jedynie jego imitację. Zobaczcie na to, to ma i kierowca, i pasażer. Pikowana skóra, która jest bardzo mięciutka, idealnie w miejscu, w którym trzymamy kolano. Kiedy zasiadam sobie, mogę oprzeć o to kolano i jechać w bardzo wygodnych warunkach. Zobaczcie na te przeszycie boczka drzwi, jakie ono ma tutaj poprowadzone trzy takie linie z podwójnym przeszyciem. Mamy tutaj do czynienia z białą tapicerką, z czarnymi kontrastowymi elementami. Wygląda to bardzo gustownie. Tutaj na kierownicy mamy jeszcze tego typu przeszycie. Są to naprawdę luksusowe detale. Wszystkie elementy wnętrza, które wyglądają na aluminium, są zrobione z prawdziwego aluminium. I oczywiście jak na tę klasę samochodu przystało, mamy tutaj dociągane drzwi.
Zegary z efektem trójwymiarowości, którego niestety znów nie jestem Wam w stanie pokazać na kamerze. Przed nami mamy head-up display w bardzo dobrej rozdzielczości, czyli wyświetlacz przezierny, który jest wyświetlany bezpośrednio na szybę. Przed nami bardzo duży ekran systemu infotainment, kontrolowany takim samym pokrętłem jak w modelu G V siedemdziesiąt. Tutaj znajduje się panel klimatyzacji, w którym najważniejsze funkcje są fizycznymi przełącznikami, tak jak na przykład regulacja temperatury, czy nastawianie trybów auto, synchronizacji, nawiewów na szybę, tudzież ich podgrzewania. Rzeczy takie jak wentylowanie siedzeń, podgrzewanie siedzeń czy podgrzewanie kierownicy są już natomiast na ekranie dotykowym, który wysyła nam haptyczny sygnał. Tutaj znajduje się aluminiowy segment, na którym mamy kontroler systemu infotainment oraz jeszcze wybierak kierunków jazdy. Tutaj mamy pokrętło do opcji wyboru trybów jazdy. Oczywiście te przyciski to jest też prawdziwe aluminium. Możliwość wywołania sobie na żądanie kamery, aktywowanie lub dezaktywowanie czujników cofania oraz włączanie asystenta zjazdu ze wzniesienia. Tutaj pod tą pokrywką, która jest wykonana z prawdziwego drewna, mamy dostępne dwa cup holdery wykończone taką listwą. Pod panelem kontroli klimatyzacji mamy jeszcze drugi schowek, w którym znajdują się dwa gniazda U S B, ładowarka indukcyjna do telefonu. Tutaj w drzwiach mamy maskownicę głośników, również wykonane z aluminium. W tym samochodzie jest dwudziestojednogłośnikowy system marki Lexicon. Przyciski od pamięci fotela również aluminiowe. Zwróćcie uwagę też tutaj na to aluminium, które nam tak okala konsolę środkową. Mamy tutaj nawiewy, przez które przechodzi taka aluminiowa listwa. Podobne rozwiązanie jak w modelu G V siedemdziesiąt, natomiast wyglądające troszeczkę inaczej. Tutaj wszystko jest wykończone skórą Nappa, która jest mega przyjemna w dotyku i mięciutka. Mamy tutaj schowek dla pasażera, również wykończony filcem czy czymś takim, co właśnie sprawia, że nie latają nam tam rzeczy i nie brzęczą. Tutaj instrukcja obsługi tego samochodu zapakowana w takie solidne pudełko. Zwróćcie jeszcze uwagę, schowek opada powolutku. Mamy tutaj dobrą amortyzację schowka. Możemy sobie ten schowek również zamknąć na klucz, a tutaj mamy też specjalne uchwyty na długopis. Prawie wszędzie we wnętrzu tego samochodu jest skóra Nappa. Miejsca, w których znajduje się jednak tworzywo, takie jak doły drzwi, są wykończone plastikiem dobrej jakości, który jest miękki, ugina się pod palcem, także też nie będzie nam tutaj nic w tych kieszeniach drzwi brzęczało. Podłokietnik, który otwiera się na dwie strony, również wyłożony jest miękkim materiałem. Zapraszam Państwa na tylną kanapę. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Mamy tutaj do dyspozycji elektryczną regulację do przodu, do tyłu oraz możemy regulować sobie elektrycznie też oparcie. I popatrzcie, jak szeroki jest to zakres regulacji.
Mamy też tutaj dostępne przełączniki na fotelu pasażera, dzięki którym siedząc z tyłu, będąc szoferowanym, możemy sobie ustawić ten fotel. Mamy tutaj dodatkowe oświetlenie do czytania i pasażerowie z tyłu mają też dostępne swoje własne lusterka, które również obszyte są alkantarą. Po ich otwarciu zapala się nam LEDowe podświetlenie. Tutaj dwa gniazda U S B oraz gniazdko typu kontynentalnego europejskiego. Mamy takie kieszenie za fotelami, które otwierane są na taką gumkę. Nie na przykład zwykła siateczka jak w niektórych autach. Tutaj również na boczku mamy wykończenie aluminium. Tutaj rzeczona podsufitka z alkantary, lusterko. To jestem ja. Przepraszam Państwa, że musicie oglądać mą twarz. Dobra, patrzcie teraz na to. Elektryczne zasłonki! Czajcie? Tutaj na środku również wykończone aluminium nawiewy, regulacja siły nawiewu, temperatury, wyłączenie, auto, podgrzewane siedzenia z tyłu i uwaga, wentylowana tylna kanapa. Wentylowana tylna kanapa, to się nazywa high-endowe wyposażenie. Jest też elektrycznie składana tym oto przyciskiem. Wszystko dzieje się za nas. W bagażniku mamy przyciski podpisane drugi rząd lewy fotel, drugi rząd prawa strona. Możemy sobie kliknąć to i tutaj z poziomu bagażnika również podjeżdża nam ta kanapa z powrotem do swojej pozycji. Duży, obszerny bagażnik. Z ciekawszych rzeczy, zobaczcie, seryjnie mamy tutaj taką matę wykonaną z weluru, ale po drugiej stronie jest ona plastikowa, więc wystarczy, że ją sobie przełożymy na drugą stronę i możemy już wozić w bagażniku jakieś rzeczy, które mogą nam go pobrudzić. Tym sposobem właśnie na plastikowej macie można to łatwo zmyć. Zobaczcie, roletka, którą można wyjąć w ten oto sposób. Ona ma takie jakby elastyczne końce, które się tak o wciskają, składają. Zmniejsza swoją szerokość. Jest na nią miejsce pod podłogą bagażnika. Dobra, jedziemy się przejechać Genesisem. No, ale zapalił. Niektórzy ludzie mają obiekcje co do tego kółka obracanego, przy pomocy którego wybieramy bieg. Ja natomiast muszę powiedzieć, że tak jak teraz jeżdżę tymi Genesisami dla Was przez ostatni czas, to nie narzekam na to. Na pewno jest to zdecydowanie lepsze niż to, co niektórzy producenci robią, czyli takie malutkie przełączniki. Tutaj mam to pod ręką, chwytam, przekręcam, bardzo wygodnie mi się z tego korzysta. Bardzo doceniam samochody, których wnętrza są obszyte skórą nappa, ona jest taka bardzo delikatna w dotyku, mięciutka. Ten samochód w zakręcie ma zaskakująco mały tak zwany body roll, czyli w zakręcie po prostu nie przechyla się aż tak na boki. Nie mamy tego efektu szurowania lusterkami po asfalcie, Co w niektórych właśnie dużych suwach. Gdy wrzucam kierunkowskaz, to na miejscu prędkościomierza, tudzież obrotomierza, w zależności od tego, w którą stronę wrzucam kierunkowskaz, wyświetla mi się obraz z kamery zamocowanej pod lusterkiem, co w zasadzie zupełnie eliminuje nam problem braku widoczności w martwym polu. W niektórych samochodach mamy jedynie takie systemy ostrzegania, gdy coś jest w martwym polu, po prostu na lusterku zapala nam się pomarańczowa zwykle lampka. Genesis poszedł o krok dalej. Pomimo tego, że usiadłem najniżej jak się da, oczywiście zgodnie z moją świecką tradycją, to siedzę tutaj dosyć wysoko. Siedzę zdecydowanie wyżej niż inni ludzie na drodze. Obok mnie przed chwilą przejechał jakiś bus dostawczy, siedziałem oko w oko z jego kierowcą. Ten samochód posiada jedną ciekawą opcję, jaką jest też automatyczne odparowywanie szyb. Czyli w momencie, w którym samochód dojdzie do wniosku, że mamy zaparowane szyby, automatycznie samemu włącza nam tryb pracy nawiewów, który je odparowuje. Jadąc nim czujemy ten komfort psychiczny wynikający z posiadania dużej rezerwy momentu obrotowego. Za to właśnie doceniam większe diesle. Patrzcie, jak tutaj mam wygodnie. Rozwaliłem się po prostu jak na jakimś wielkim fotelu w salonie. Super mi się podoba to, że tutaj pod kolanem mamy tą przeszytą skórą taką poduszeczkę, dzięki której możemy sobie oprzeć nogę o kokpit. Kierownica jest mięciutka, pod palcem się ugina. Bardzo podoba mi się też to, że kierownica jest dwuramienna, bo dzięki temu mogę sobie tak rączkę położyć tutaj na dole wieńca, jechać w takiej zupełnie zrelaksowanej pozycji, w pełni wyluzować się. Mógłbym wsiąść teraz, pojechać do Warszawy, wrócić na strzała i w ogóle nie byłbym zmęczony. To zawieszenie Road Preview Electronically Controlled Suspension, mam nadzieję, że dobrze powiedziałem, działa naprawdę świetnie. Czuję się, jakbym jechał samochodem na pneumatyce. Mimo tego, że tu są konwencjonalne sprężyny. Idealny samochód na dalekie trasy. Pojedziemy sobie teraz tu nachyloni w prawo, zajrzymy na ulicę Marszewską, na której są właśnie zakręty i prowadzi do niej też kawałek bardzo dziurawego asfaltu. Sprawdzimy sobie, jak ten samochód zachowuje się na beznadziejnej nawierzchni. Co jak wiemy w naszym kraju, a szczególnie w Trójmieście, jest bardzo istotną kwestią, gdyż drogi wyglądają tutaj jak powierzchnia planety Mars. Chociaż czym innym może być Mars niż planetą. Pod kołami mam studzienki, jakieś nierówności absurdalne na drodze i w ogóle się tym nie przejmuję. Samochód dobrze wybiera. Przejeżdżam przez próg. Aksamitnie, cichutko. Za chwilę powtórzymy tę próbę. Słuchajcie teraz tego. trzydzieści na godzinę. Cisza. Dobra, dajmy mu. I ograniczenie zaliczone. No na pewno nie jest to samochód, w którym brakuje mocy. Ten trzy zero diesel zdecydowanie tutaj daje radę. A Amerykanie dieselka nie mają, no niestety.
Okej, wow, że teraz się nie przechylił, jestem pod wrażeniem. Dobrze jeździ to auto. Cały czas jadę oczywiście zgodnie z ograniczeniem prędkości, żeby nie było. My przestrzegamy przepisów na kanale Hyundai Margo. To jest legalistyczny kanał. Nigdy nie łamiemy prawa, ani lewa. Ha, ha, ha. Tryb sport ustawiony. Zrzucił bieg o jeden. Zobaczmy, czy zawieszenie się utwardziło. Zaczął tak trochę głośniej e, emitować dźwięk z wydechu. Zakładam, że to jest przez głośniczki wspomagane po prostu tutaj, w tym trybie sport. Ale wow, jestem pod wrażeniem, jak to auto się prowadzi po zakrętach. Jestem w szoku, naprawdę się tego nie spodziewałem. Oczywiście... Wow! Spodziewałem się, że teraz mi wyjedzie przodem, w ogóle jakieś tu zrobi jaja, a wow, on naprawdę świetnie jeździ. Jestem pod takim wrażeniem tego zawieszenia i układu kierowniczego przy okazji. <laughs> I to poczucie tego momentu obrotowego z dieselka na plecach podczas przyspieszania, coś wspaniałego. Dobra, wracamy w tryb komfort, sprawdźmy, czy wtedy zacznie się ciszej zachowywać wydech. Zdecydowanie ciszej, tak. Zakładam, że ten dźwięk jest emitowany z głośników po prostu wtedy. Kurde, jaki fajny samochód, naprawdę świetnie mi się nim jeździ. Sorry, że on tak piszczy, ale tu jest taka linia przerywana, która jest cała pozmazywana. On pewnie też ma mały problem z wyczytaniem jej. Czuję się tutaj na swoim miejscu, no. To nie mam też takiego poczucia, że nie wiem do końca, co się dzieje z przednimi kołami, jak w niektórych samochodach. Świetnie mi się nim jedzie. Czuły pedał hamulca doskonale reaguje na moje polecenia. Dzisiaj jadąc go nagrywać, wiedziałem, że będę miał do czynienia z samochodem segmentu premium. Wiedziałem, że poprzeczka jest postawiona wysoko, ale pomimo tego jestem nim zaskoczony. On jeździ naprawdę świetnie. Pokonywanie zakrętów jest dla niego czystą formalnością. Naprawdę, mimo tych gabarytów, mimo tej masy, nie ustępuje on niczym swojej bawarskiej konkurencji. Wiem, co mówię, bo jeździłem X pięć dwa zero, X pięć trzy zero, X pięć na zwykłym zawieszeniu, X pięć na pneumatyce, X sześć, X siedem też z tą współskrętną tylną osią. Także ja wiem, co mówię, mam naprawdę dobrze znam jego konkurencję z Bawarii i on jej w niczym nie ustępuje. A jeśli chodzi o jakość wykonania wnętrza, na przykład przewyższa ją nawet. Teraz mam średnie spalanie pokazane. Samochód ponad dwie tony, trzy zero diesel, sześć cylindrów, dwieście siedemdziesiąt cztery konie. Zróbcie pauzę i napiszcie w komentarzach teraz, jak zgadujecie, ile pali. Przez ostatnie trzydzieści cztery kilometry, które nim przejechałem, on ma średnie spalanie osiem przecinek dwa litra. To jest nic! To jest nic! To jest jakby jeździł za darmo. A jak sami widzieliście, to nie był jakiś eco-driving w stylu na działkę W niedzielę. Kawałek przejechałem też bardziej angażująco. Zróbmy sobie test aktywnego tempomatu. Ok, ustawiam sobie teraz prędkość. Drugim przyciskiem na kierownicy reguluję odległość od poprzedzającego pojazdu. Odległość od poprzedzającego pojazdu wyświetla mi się też na wyświetlaczu przeziernym, tak zwanym head-upie. Sterowanie tym adaptacyjnym tempomatem też odbywa się bardzo intuicyjnie. Przed chwilą za pierwszym podejściem w życiu udało mi się od razu ustawić sobie to, co chciałem. Samochód przede mnie przed chwilą odjechał. Auto wraca do zadanej prędkości. Pojawił się jednocześnie komunikat, abym uważał na inne samochody. Dzięki wielkie Genesis zawsze warto wiedzieć, że warto uważać na inne auta. Dobra, jak się go teraz wyłącza? Aha, po prostu jednym kliknięciem. Świetnie! Sprawdźmy sobie teraz, jak reagują łopatki za kierownicą. Wow. Dwusprzęgłowa skrzynia, błyskawiczne zmiany biegów. Naciskam łopatkę, skrzynia w zasadzie od razu redukuje, nie ma żadnego momentu zawahania. To jest właśnie ciekawe. Ten samochód, pomimo tego, że posiada zdolności jazdy szybszej po zakrętach, wcale mnie do tego nie namawia. Mogę sobie nim jechać zupełnie spokojnie i wyluzowanie, a mając ochotę dopiero wcisnąć sobie i pojechać szybciej po zakręcie. Ta skrzynia też pracuje w taki mądry sposób, czyli kiedy ja na przykład daję mu trochę bardziej na zakręcie, trochę chcę szybciej pojechać, to nawet gdy już odpuszczam gaz, skrzynia dalej trzyma dosyć wysokie obroty, także gdybym chciał znowu to zrobić, ona od razu będzie gotowa do tego, aby dostarczyć mi potrzebną moc. Nie ma tak jak jest w niektórych skrzyniach automatycznych, że my dajemy, dajemy, a ona mimo tego zawsze opuszcza nam na jak najwyższy bieg i wtedy musimy czekać, aż ona zredukuje. Nie. Tutaj w momencie, kiedy dynamicznie bardziej jedziemy, ona ma świadomość tego, co my robimy i trzyma nam trochę wyższy bieg. O, patrzcie, jedzie Volkswagen T jeden ogórek. No, żeby, żeby przejechać przez rondo, nawet nie muszę przekładać rąk, wystarczy zrobić tak i tak. Układ kierowniczy tutaj dostosowuje swoje przełożenie do prędkości i pokonywanie ronda nie stanowi problemu. Na wolnych obrotach we wnętrzu w zasadzie nie słychać silnika, mimo tego, że to jest diesel. Często mamy w dieslach taki efekt, że na wolnych obrotach właśnie słychać strasznie to klekotanie. Tutaj po pierwsze sześć cylindrów, czyli dobrze wyważony silnik, też trochę większy. Sam w sobie ze swojej natury zapewnia lepsze doznania akustyczne niż taki przeciętny czterocylindrowy diesel. A po drugie świetne wyciszenie. Nie ma się co dziwić, że to zawieszenie jest też takie świetne z tego tytułu, że odpowiedzialny za jego konstrukcję był Albert Biermann, czyli człowiek, który trzydzieści lat pracował w koncernie B M W i był odpowiedzialny za układy jezdne najbardziej legendarnych modeli z serii M, takich na przykład jak B M K M trzy E trzydzieści. Także jest to dzieło, które wyszło spod ręki wybitnego fachowca. Zachęcam Was, jak nie jesteście do końca przekonani do tego, czy warto dać szansę koreańskiemu producentowi segmentu premium, zapraszamy do nas do Gdańska na jazdę próbną tym samochodem, bo gwarantuję Wam, że gdy po prostu wsiądziecie, przejedziecie się nim kawałek, to będziecie myśleć to samo co ja. Jest to po prostu świetnie wykonany samochód, jest to prawdziwy miś na skalę możliwości Genesisa, nie?
To jest właśnie to w tych takich samochodach, które dopiero muszą ugruntować swoją pozycję na rynku. One zawsze są zrobione nad wyraz, one zawsze są zrobione z takim zapasem materiałów, zawsze jeżdżą dużo lepiej niż musiałyby, bo po prostu są w takiej pozycji, że muszą udowodnić, że, że są dobrymi produktami. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, obserwujcie nas też na TikToku, Instagramie, gdzie wrzucam krótsze filmiki i już w przyszłym tygodniu widzimy się w kolejnym odcinku.